Z kamerą Master T V gościliśmy w Łukowskim Przedsiębiorstwie Komunikacji Samochodowej. Prezesa firmy Tomasza Madonia poprosiliśmy o podsumowanie pierwszego półrocza.
W okres wakacyjny P K S jest dobrze przygotowany. Zysk netto jest na poziomie roku ubiegłego, a więc ponad pół miliona złotych. Wiadomo, okres wakacyjny to taki trudny czas dla branży transportowej. P K S nie jest tylko podmiotem takim stricto gospodarczym, ale również mamy szereg zadań o charakterze społecznym. Musimy docierać nawet do tych miejscowości, które są daleko oddalone. I w zasadzie już w czerwcu ten ruch transportowy, pasażerski zmniejsza się, mniej kupuje się biletów szkolnych, a lipiec i sierpień to już przysłowiowa plaża.
Zapytaliśmy też o tegoroczne inwestycje.
Do czerwca tego roku firma wydała na inwestycje ponad milion dwieście tysięcy złotych, a więc prawie tyle, co przez cały rok dwa tysiące piętnasty. Kupiliśmy aż dziesięć autobusów, jeden V D L znany pasażerom i mieszkańcom Łukowa jako Quo Vadis. Poza tym kupiliśmy siedem autobusów Renault Carrier. To są autobusy pozyskane z armii francuskiej. W bardzo dobrym stanie, autobusy trzydziestopięciomiejscowe. Nabyliśmy jeden autobus Renault Mascot siedemnastoosobowy oraz jeden typowo miejski Volvo B sześć. Te autobusy będą no, do różnych zadań, które, które realizuje P K S, a więc to przede wszystkim przewozy szkolne, typowo przewozy pasażerskie, a wiadomo, jeśli chodzi o autobus ten turystyczny, to głównie zadania turystyczne, zresztą już od połowy tego miesiąca tego autobusu nie ma, jest akurat w tym momencie jest w Czarnogórze.
Obecnie łukowski P K S dysponuje ponad setką autobusów.
Modernizujemy również autobusy starsze, bo również te trzeba utrzymać we właściw-, na właściwym poziomie, jeśli chodzi o realizację naszych zadań, ale również zmieniamy bardzo duże przedsięwzięcie, zmiana systemu komputerowego, informatycznego w firmie. Tu pozyskaliśmy środki zewnętrzne, a także inne zadania, przede wszystkim podnoszące pod-, jakość świadczonych usług. Wiadomo, że poza przewozami spółka również realizuje szereg zadań związanych z obsługą transportu. Diagnostyka, myjnia, naprawa taboru. Także również na tym, w tym zakresie Są czynione inwestycje, chociaż w mniejszym zakresie. W latach poprzednich, głównie w roku dwa tysiące piętnastym, poszło tam wiele środków.
Prezes Madoń mówił nam również o planach na przyszłe miesiące.
Na kolejne pół roku to przede wszystkim utrzymanie poziomu przychodów, a więc współpraca z gminami w zakresie przewozu uczniów. Mogę na dzień dzisiejszy powiedzieć, że mamy już zapewnienie poziomu dowozu uczniów na poziomie roku ubiegłego, czyli z tymi gminami, z którymi współpracowaliśmy w roku ubiegłym, również będziemy współpracować. Ale to nie jest koniec, wiadomo, że rynek przewozów się kurczy, więc musimy pozyskiwać kolejne gminy i czynimy starania i mam no, wiarę, że, że takie gminy jeszcze dołączą do, do naszego P K S-u. A mogę powiedzieć, że nasz P K S już na Lubelszczyźnie jest w tym momencie największym przewoźnikiem. Planujemy pozyskanie autobusu czterdzieści cztery czterdzieści pięć, autobusu turystycznego. Również będziemy, tak jak zapowiedział to zresztą pan starosta Łukowski, będzie konkurs z przedszkolakami. W tym roku myślimy o, o krzyżakach. Współpracujemy nie tylko z Muzeum Henryka Sienkiewicza, ale również z naszym sąsiadem, Muzeum Regionalnym w Łukowie i pojawił się autobus oklejony amonitami, rzeźbą ludową. Ten autobus także będzie jeździł za granicę i po Polsce.
Firma P K S Łuków będzie obchodziła w przyszłym roku pięćdziesięciolecie działalności.
Poza działaniami zmierzającymi do zapewnienia przychodów, takimi związanymi z bieżącą działalnością firmy, również ze związkami zawodowymi myślimy o obchodach pięćdziesięciolecia funkcjonowania firmy, która, która będzie miała miejsce w roku dwa tysiące siedemnastym. Ale to są na razie takie luźne plany, przy czym już dzisiaj można zacząć o nich mówić.